Uwaga widzowie, przygotujcie się, bo robimy wyścig na apeczkę w górę. Jesteśmy tutaj wszyscy razem, ale brakuje tylko jednej osoby, do której zaraz pójdziemy. Jesteśmy w naszej starej wiosce, wszyscy razem i zróbmy wyścig.
Zróbmy
Tak
Kto będzie
wyścig!
jest,
szybszy?
Dawajcie,
jesteśmy.
Zobaczymy, czy
ścigamy się.
Ja zawsze wygrywam.
Alek, czy Sebek, czy Patty, czy ja. Dobra, pierwszy nas wyścig, czy może drugi?
Haha.
Nie wiadomo, a może drugi, ale w wiosce chyba pierwszy. Dobra, ścigamy się do wieży.
3, 2, 1, start!
Ej, ej, on wyszuka...
<laughs>
Ej, falstart!
Dobra, ja biegnę. <laughs> Będę szybszy,
Ej!
Ej, no
Ej, ej, stój!
cieniacy,
czekajcie.
Żartowałem przecież.
cieniacy, sam. Sebek sam wystartował. Ty, co to za jeleń tu stoi? Jeleń tam jakiś stanął.
O, czekaj, ja się na nim przejadę. Ej, gdzie mi się wsiadasz?
Dobra, patrz, patrz. Jestem pierwszy, słabiaki.
Dobra, ja druga, ale byłabym
O ty, chłop
To ja
pierwsza.
jeleniem przyjechał, ty.
trzeci jestem.
<laughs> On oszukiwał, ale oszukuje, jakiś jeleniu jedzie.
To jest jeżozwierz.
No właśnie, szukałeś, tak nie wolno.
Nie, drugie miejsce zajmują moi widzowie.
Ej, nie bić mi mojego ten.
<laughs> Albo pierwsze, bo widzowie, nie wiem, czy wy kliknęliście apeczkę, kto był pierwszy? Chłop na jeleniu w ogóle jeszcze jeździ.
Ja byłem trzeci.
Dobra, teraz chodźmy do jeszcze jednej osoby, bo nie jesteśmy tutaj sami. Jeszcze jedna osoba tutaj przyjechała i jest w tej starej wiosce. Znajdujemy się w naszej pierwszej starej wiosce, taka 1.0 byśmy to nazwali, nie? Nasza wioska
Tak jest,
Dokładnie, tak.
Dokładnie.
dokładnie.
Smilandia 1.0, no taka stara, pierwsza nasza wioska, w której naprawdę żyliśmy długo, chyba rok czy 2 lata. A teraz idziemy do jednej osoby zobaczyć reakcję, czyli naszej Liwii, naszej przyjaciółki, która mieszka o tutaj.
No.
Liwia jest tutaj, w tym domku Ej, co się dzieje? Co jest grane? Jakiś...
Ej, co
Biegnijmy do
Ej, co się
jest?
niej. Ej, szary dom?
stało?
Ja ten domek nie był innego koloru?
Cały szary kolor? Ale zaraz, przecież...
Ale to nie jest kolor...
Kto od niej wychodzi? Ej, kto tam? A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem! Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i smileslow, dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. Wchodźcie,
Kto
Ej, kto tam
kto to idzie?
to idzie?
wylazł?
Ej!
Ej, widziałam, ktoś tam szedł.
Kto to był?
To, nie wiem, jakaś postać, ale jakby pierwszy raz widzę.
Ej, co się stało?
Liwia, co się stało?
Liwia, co się stało?
Halo?
No bo ta
Co
Liwia, co się
straszna
ci jest?
dzieje?
Ej, gdzie twój kolor?
postać, ona mi zabrała kolory.
Liwia, przecież ty jesteś fioletowa. Czy różowa? Ej, Liwia, co się stało?
No i ona mi zabrała kolory wszystkie moje i moje, i mojego domku.
Ej, ale kto to był?
Co
No,
Co?
zabrała ci?
No właśnie, przecież ty nie
co ty gadasz?
Ej, łapcie go, łapcie ją, łapcie
masz takiego koloru.
Ej,
Tak
kogo,
dawajcie,
jest,
ej, ej,
szybko,
zabij!
oddawaj kolory,
Dawaj go,
szybko!
oddawaj kolory, ej, ty, oddawaj, kto to
gonimy!
Stać, bo strzelam!
zabrał?
Oddawaj, kto to był?
Jestem Sebek, bez
No
Kto
broni.
jakaś taka czarna postać i ona miała taki ogromny, taki ogromny uśmiech, tak od ucha do ucha ona się uśmiechała i miała blond włosy, takie trochę podobne do
zabrał kolory Liwii? Ej, kto to mógł być?
Czyli co, to
Patrycji.
Chłopaki, tu nie ma tej postaci!
dziewczyna?
Ej, opowiedz nam, jak wygląda, ale ja ją widziałem przez chwilę, tylko nami szybko, ja byłem skupiony bardziej na twoim domie i ja się patrzyłem bardziej na dom Liwii, niżeli na tą postać, która wychodziła i ona tak szybko wyszła i ucieka w prawą stronę, że nie zdążyłem ją.
Ja też.
Ale kto mógł to zrobić? Gdzie ona jest?
No nie wiem, ona
No właśnie.
No właśnie.
mi kogoś jakby przypominała, miała blond włosy i co tam jeszcze, bo weź opowiadaj, Liwia.
No ona była ogólnie cała czarna, cała ubrana na czarno, miała takie różowe oczy miała, to ważne, różowe i miała taki uśmiech, taki od ucha do ucha, dosłownie tak od ucha do ucha
Cała czarna, cała czarna, różowe oczy, dobra, i uśmiech, duży uśmiech. Coś jeszcze?
Okej.
Blond włosy?
drugiego.
I blond włosy, tak, takie trochę podobne do Patrycji.
Blond włosy? Coś jeszcze? Coś jeszcze? Czy nie? Coś jeszcze?
No,
Jakieś szczegóły? Czy nie jeszcze?
to chyba wszystko.
No, powiedz coś więcej.
No to chyba wszystko, dobra, okej, dziwna ta postać. Ej, weźmy, chodźmy, szukajmy!
Ej, to wychodzi na to, że to jest jakaś dziewczyna.
Szukajmy ją, szukajmy ją! Dobra, nie możemy tak stać
No dawajcie,
Tylko gdzie?
w miejscu.
Dobra, w tamtą stronę
znajdziemy ją.
A, to gdzie mamy
Ktoś zabrał
biegnijmy!
biec?
Liwię kolory, dobra, Alek, Sebek,
O nie, tylko nie to.
Ja chcę mój różowy.
musimy szybciej przyspieszyć jakoś,
Do
Jak, ale jak, ale
musimy się rozdzielić, nie wiem, przyspieszenie
poszukiwania,
jak?
jakieś.
czekaj, ej, wiesz co, ja mam samochód, będę samochodem jechał.
Szukamy!
Sebek się wkurzył, samochód musi...
Zróbcie przeszukanie wioski.
Ej, co, on wyciągnie samochód z tego? Pokaż, zobaczymy, czy
Tak, tylko
O, nie, patrz.
da radę.
czekaj, ja muszę to poprawić, cyk.
Pomożecie mi?
Uwaga, poważnie, zobaczymy, czy dasz radę. I Alek, co ty masz? Oni wyciągają jakieś skrzynki, w których zobaczymy, co będą robić.
Okej, teraz zadziała, o.
Wow, patrzcie, otwiera samochód, Sebek pojawił samochód, Sebek jeździ,
O!
O!
dobra, Alek, otwieraj, dawajcie, jeździmy, dawajcie, szukamy tą postać,
Ja będę jeździł i kontrolował, patrzył, gdzie to jest.
Szukamy, szukamy!
patrolujcie całą wioskę, a my
Dawaj, za Sebkiem, za Sebkiem.
Ja idę tutaj w prawo.
idziemy do domu Liwii, chodź Liwia, zobaczymy, Liwia, tu jest dom, wejście, wszystko na szaro się zmieniło, straciła wszystkie kolory, twój dom cały z kolory stracił.
No wszystko, zobaczcie, wszystko.
Twoja kuchnia, przecież ty miałaś różową kuchnię, różowe dywaniki i wszystko.
Ej, właśnie, no właśnie, wszystko,
No ja wszystko miałam różowe. I moje łóżka nawet różowe.
Łóżko nawet masz szare, pościel.
ej, a przecież twój kolor to był różowy, nie?
No tak.
A to mi się pomieszało mi się coś z fioletowym, bo ja powiedziałem fioletowy. Ale to różowy. Ej, dobra, ale to było kolorowe.
A, ja cię.
I czekaj, coś tu jest napisane. Tu odzyskaj kolory, strzałka w dół? Co?
O, tego to przed chwilą nie było.
Ej, co jest grane? Patrzcie, mamy napisane tu odzyskaj kolory. Jest jakaś strzałka, tylko ta strzałka też nie ma kolorów. Czemu tu wszystko nie ma kolory, tylko my... Patrzcie, jak ja wyglądam w ogóle w tym pomieszczeniu. Ja mam jako jedyny z Patty kolor, a Liwia nie ma i nic.
No właśnie.
Ja się boję to dotykać wszystko, nawet łóżko jest szare.
Ale ten kolor jest taki smutny, on do ciebie nie pasuje.
No, może to jakaś zaraza.
On jest smutny, masakra.
Ani do wioski nie pasuje.
Ale jak dać kolor teraz Liwii, to jest pytanie. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie. Cokolwiek by się nie stało, to pamiętajcie o subskrypcji. Zobaczymy, co będzie dalej. Subskrypcja jest czerwona, subskrypcja ma kolor. Możecie kliknąć. <laughs> I też uwaga, pamiętajcie, bo nowe zdjęcie wleciało ze Sebkiem! Patrzcie na to! Tutaj jest Sebek, tu jest Sebek, tu jestem ja i autograf. Dwa są autografy, dwa autografy ze Sebkiem i z moim. Na moim sklepie do każdego zamówienia, dorzucane do każdego, jak coś zamówicie, to właśnie takie zdjęcie dostaniecie gratis. Więc spadajcie, zobaczycie Smileslow Team, smileslow.pl, pierwszania w opisie, smileslow.pl. Nie Patty, a później będzie zdjęcie z Patty, teraz jest ze Sebkiem, a później ze Sebkiem
Tak.
Już jestem, właśnie byłem na kontroli inspekcji, nic nie znalazłem.
zniknie i już zdjęcia nie będzie. O, Sebek jest. Sebek, właśnie
Nic.
O ja.
pokazywałem, weź widzom też pokaż, może, ej, po kolory pojawmy to.
Właśnie to ma kolory, patrz na to!
Patrzcie, uwaga, i Sebek coś, wow!
Cyk!
Ej, czekaj, coś się buguje! Ej, weź to!
Wow.
Ej, coś, weź to, Sebek ściągnij!
Czekaj, trzeba rozwalić to!
Jo, to było dziwne, uważaj, Sebek, weź
O! Prawie. Dobra, tutaj
Ej,
tutaj na tej ścianie może
muszę
Może
co tu się
daj.
na tej ścianie.
dzieje? Co wy robicie?
Na tej ścianie, na tej ścianie. Sebek, no tutaj jest, patrzcie.
O, tu jest.
Nie no, źle jest, no Sebek, co ty robisz? Tutaj na tą ścianę, no. Tu pojaw.
Sebek.
Dobra, daję, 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 cyk, fu.
BUM!
O.
Sebek i Smile, zobaczcie! Nowe zdjęcie z autografem! Jest dostępne do każdego zamówienia, nowość, hit, tu jest Sebek i jego twarz jest pokazana, odsłonięta
Wow.
Dokładnie tak.
na zdjęciu, gdy zamówicie zamówienie z mojego sklepu, kto by chciał. Dobra, ale to nie pomogło nam. Wskakujemy tutaj do środka. Tutaj idziemy do środka.
No ja nie wiem, czy to jest dobry
No chyba na to wychodzi, nie
Co to za
pomysł.
ma
No właśnie.
dziura?
innej opcji.
No właśnie, no to co, to skaczemy? To Liwia pierwsza.
No nie Wiem.
A Liwia, ale my, może jakieś rzeczy byśmy wzięli.
No dobra.
Masz jakieś rzeczy, Liwia, żeby nam...
No nie wiadomo, co tam na nas czeka.
No, ja mam taką skrzyneczkę tutaj przy łóżku.
Masz jakieś diamentowe? <gasps> Ej, nawet szare, masz szary kilo, szary...
O nie!
Wow, itemy się
Ojej!
Siekierka, wszystko szare jest, co jest
zmieniły.
No nie.
grane, kto jej to zrobił, my się pytamy. Kamienny kilof, kamienna siekierka, a co, bierzemy te szare? Ale zbrojkę nie biorę.
No nie wiem, czy ja szare
Pieczony dorsz.
No to ja wezmę
rzeczy chcę, nie chcę.
Mogę sobie zjeść rybę,
zbroję.
Szare są słabe.
ej, rybę jem szarą, ale nic mi się nie stało.
Nie jedz, nie jedz, masz chlebek ode mnie.
Lepiej nie jedz, bo jeszcze się zmienisz.
Ej, dobra, ej, a nam kolory są wszystkie okej, nasze kolory są wszystkie okej.
To
Tak jest, czerwony w
No tak.
ja biorę zbroję.
porządku, wszystko jest.
No, my mamy kolory wszystkie, ale Liwia nawet zbroję ma szarą, zobaczcie, ona wszystko ma szare, co jest z twoimi kolorami? O
Cała
Ja nie wiem.
nie!
szara się zrobiła, taka bez emocji.
Ała!
O nie, Liwia! O, o.
No jest mi tak smutno.
Musimy odzyskać kolory, pomóżmy naszej koleżance.
Pomóżmy jej, nie możemy ją zostawić taką
No nie
Tak
samą.
zostawiajmy
jest, szukamy
Musimy jej pomóc.
jej, ona jest z nami.
go.
Skakujemy, tu piszę, o tu odzyskaj, tu jest napisane, tu odzyskaj kolory.
Znajdziemy tą postać.
No to wskakujemy, odzyskujemy kolory, dawajcie!
To dawajcie, lecimy.
Opsa i bum.
Wow, dawajcie przyjaciele, gdzie my jesteśmy?
Wow!
Wow.
Teraz skaczemy.
Ej, dobra, jesteśmy na dole i co teraz?
Co? Jesteśmy w pomieszczeniu bez kolorów. O nie, żeby tylko nasze kolory nie zniknęły.
Ojej!
No
Trzymajmy się razem.
Tu jest wszystko czarno-białe i siwe i szare.
właśnie.
Biedna Liwia nie ma kolorów w ogóle.
No właśnie.
A ty byłaś taka piękna, różowa cała. Dobra, no to w takim razie robimy parkura.
Dobra, nie ma czasu do stracenia,
Uważajcie!
Smutno.
To wszystko...
chodźcie.
Ała, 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 o nie bije mnie! Sebek, pomóż mi, Sebek! O, szybko, kop, kop, kurde, padłem pierwszy, dopiero co wszedłem, masakra, odrodzenie.
O nie! Musisz uważać.
O, pojawiłem się gdzieś.
Dopiero co początek wpadłeś.
W aucie! <laughs> W aucie się pojawiłem. Jestem z powrotem, dobra, idę. Ej, dopiero co wszedłem, ja chcę pomóc Liwii, od razu padłem. Pierwszy padłem, XD. O nie, światło!
Świateło.
Oto na dół.
Światło, bo mam ciemno, ej, nic nie widzę! Nic nie widzę! O, dobra, widzę, XD.
Proszę zapalić światło.
<laughs> Dobra, jestem, okej, teraz idziemy dalej.
O.
Hops, hops, przeskakujemy, uważajcie tylko na te kolce.
Dawajcie, ła, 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 pułapka.
To bardzo kuje, to mocno kuje, to... Ej, uważajcie, żebyście wy nie stracili kolorów, nie?
Kuje no!
Dobra, idziemy teraz dalej.
No właśnie, ja bym bardzo nie chciała.
No musimy uważać, no.
No to wszystko szare jest
Ty, tu jest jakaś
O nie, ła, ła.
takie i brzydkie.
substancja rozlana.
Uważajmy, no tutaj jest...
Wow, jestem w niej, ona bije.
Uważaj, Sebek! Uważaj, nie straćcie tylko kolorów, bądźmy bardzo wszyscy ostrożni.
No właśnie, uważajcie na siebie.
Dobra, idziemy teraz tu, przeskakujemy. Hops, musimy się wspinać. Dobra, idziemy. Patrzcie, co to jest w ogóle.
Jakieś potwory są.
Jakie dziwne, one też nie mają
Ojej!
Ale dziwne to.
kolorów.
Jakie dziwne, naprawdę
Oni
Ej, dobra, one
brzydkie.
wyglądają.
są mega dziwne, ty.
<laughs> A masz!
Co to są za jakieś wielbłądy?
Ja nie mogę tego bić przez płot.
<laughs> A masz ty, knurze, ty mały grobaku.
Ej, jaki brzydal!
A masz, dawajcie go, robimy ich. A masz,
Ła,
Co to za
w łeb,
A
dostałam, jak
a
masz,
robaki są?
masz.
a masz.
śmieszny! A masz!
A masz, został, a masz. Jeszcze uważajcie na swoje życie, musimy jeść rybki jem se. Ale nie wiem, czy dobrze robię to jedząc.
Oj.
Wchodzimy!
O, dobra, zabiłam jednego.
Pu, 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 nie! Rzucili się na nas, uważajcie!
Coś się zrobił.
Uważajcie, uważajcie! A masz w łeb, a masz w
Dawaj go, dawaj go,
Szybko, szybko,
tyłek.
dawaj go.
szybko.
Nie
A, dostał.
O, dobra, udało się.
wywaliło mnie.
Co to są za postacie czarno-białe w maskach jakichś, które mają nosy jak 5 zł, nie, jak centym, jak pingwin.
Jak pingwiny wyglądają trochę.
Albo jak kruki. Ała!
Jak kruki.
I co z nimi robimy? Pokonać trzeba ich.
No trzeba ich rozwalić, ja jem sobie rybkę, uważajcie.
Dawajcie!
Bądźcie ostrożni.
Ałała, jak one
Liwia jako jedyna ma...
Dobra, dawajcie go.
biją!
O nie, wchodzą, wchodzą, o nie, jestem tu sam! O nie, co to jest? Ej, oni nie mają twarzy, a! Rzucają się na mnie wszyscy razem, o nie.
Czemu wlazłeś tu?
Nie, weźcie ode mnie, weźcie!
Zostawcie co ode mnie dalecicie.
Padnę, padnę, padnę!
Idźcie na Sebka, nie.
A masz, a masz, a masz, a masz,
O, dostał, dostał.
A masz.
a masz.
Czemu na mnie? Czemu na...
O nie! Sebek padł, Sebek uważaj!
Nie, Sebek padł.
Alek też uważaj.
O, dobra, udało się.
Kolejne
Ja
Okej, jestem
postacie.
cię, no
cały.
One
serio?
No nie.
twarzy nie mają. One twarzy nie mają.
O, o.
Lol, dobra.
Łe, co jest?
To jest dziwne, że twarzy nie mają.
Czemu nie mają twarzy?
A jak to, że oni mają maski? O, dobra, a masz!
Au!
O nie, o nie, o nie, dostaję Patty, uważaj!
A bo to...
O kurde, o
Ała, on
Nie, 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 nie,
kurde!
się rzucił na mnie.
nie!
Chleb, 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 uważajcie, uważajcie!
Zaraz padnę! O może.
Uważaj.
Żeby nie paść,
Dobra,
Pomogę
bądźcie ostrożni.
udało
wam.
O, za tobą!
się. A nie, jeszcze za mną!
No, dostał.
No dobra.
Okej, pięknie. Bądźmy bardzo ostrożni, uważajcie wszyscy.
No i co, idziemy dalej, nie?
Idziemy teraz na kolejne jakieś potwory.
Ale one mają zęby brzydkie.
Oddawajcie nam kolory, wieśniaki jedne!
No właśnie!
Ej, ale czemu ty je wypuszczasz?
Oddajcie mój kolor!
Kolory oddawaj, ty!
Dawaj na nich, na nich!
Ty cyganie!
Oddajcie mój kolor!
Ty brudasie! A masz, a masz!
Już!
O nie,
Chodź tu,
Oddawaj!
Nie
chodź tu.
wypadnę!
mnie, nie mnie, nie mnie! Kto mnie z tego bije?
Uważajcie na Sebka, bądź ostrożni.
O.
A gdzie jest Patty?
Tu za
Patty!
No ja już jestem!
nami.
Ale ciemno, proszę zapalić światło!
O, dobra, Patty jest. Co jest? Patty tepnęło, lol, Patty miała laga. No idziemy dalej, co tu teraz mamy? Taką...
Jakiś parkour.
Parkour? O, uważajcie, to jest otchłań, nie wpadnijcie do środka, to jest czarno, ej, tam
Wow, tam jest ciemno.
Wow!
kolory wam
Ej,
Ale tam ciemno.
znikną. Dobra, to teraz tak.
tu jest jakaś skrzynka.
Uwaga, nie mamy skakiwać nam na dół, bo wam kolory całkiem znikną. Tu mamy skrzynka, co w niej jest?
Okej, to uważajcie na
A jest
Ojej.
siebie.
pusta.
Puste, puste, okej, dobra. Pamiętajcie, uważajcie, jedzcie te chleby i to wszystkie, dobra. Teraz tutaj musimy
Okej.
Tylko nie pchajcie się
wskakiwać, a to?
To
po kolei, po
Po
nie pchajcie
kolei.
kolei!
się <laughs> właśnie, Sebek się pcha.
Nie spadnijcie jak coś, po serio. Alek, co tu robisz? No nie klikaj, ja muszę skoczyć.
No to jakiś przycisk jest.
A po co to klikasz, jak ja mam przeskoczyć, XD? Ale uważajcie!
A, no to skacz.
Uważajcie, czekaj, skaczę. Ups! No prawie by się popchnął, uważaj, no po kolei idziemy wszyscy.
O. No dobra, to idź pierwszy, no.
Dobra, idę pierwszy, no idę pierwszy, patrzcie. Przeskakuję to wszystko, dobra, idę tu raz tu. O, nie przeskakuję, patrz, patrz, jak daję radę. Dobra, jestem, jestem, jestem.
Ej, tam coś jest.
Ej, co to jest?
Dobra.
Jakaś postać dziwna, ej, muszę ją zwalić. Zwalam ją, zwalam ją, zwalam ją, zwalam ją.
Jak tu wskoczyć? Aha.
A masz? O nie, bije mnie, bije mnie, bije mnie, nie mogę jej zwalić.
Dawaj, SmileSlow, dawaj.
A masz, a masz, zepchnę ją, zepchnę ciebie, ale ona skacze, nie chce się zepchnąć. No jak?
Pomogę ci. Ła,
A macie,
Nie!
jak mnie.
nawalajcie ją, zepchnijmy ją, zepchnijmy ją wspólnie, tylko uważaj, Sebek!
Tylko nie mnie.
Nie Sebka. Jest, spada, dobra, spada, zleciała, poleciała, lol,
Dawaj go.
Dało się, brawo.
znikła jakby nagle.
No jest super, pokonana.
A gdzie jest Patty?
Jestem!
Gdzie jesteś?
Gdzie?
O, tutaj, ale ciemno mam.
Patty, halo. A, bo ona tam z
Co jest, gdzie jest Patrycja?
A na z tyłu tam
tyłu jest.
Patrycja, uważaj, Patty jest z tyłu, masakra,
stoi.
Ale nie no.
Patrycja, nie tam. No uważaj, musisz to przejść poważnie, musisz przejść to.
Jestem.
No i światło musicie zapalić.
Dobra, musimy to przepłynąć chyba teraz.
Co teraz? Nie, ja tu nie skakuję. Nie, Alek, nie płyń, stracisz kolory!
Ale...
Ale
Kurde, co on zrobił?
O,
Nie no,
co ty?
o.
masakra, nie no. Ja z wami nie wytrzymam, wy tutaj <laughs> z wami gdzieś iść.
A co tutaj mamy zrobić?
Dobra, ej, ja chyba wiem, to będzie trzeba, wiecie co, na speedzie przeskoczyć.
Co teraz?
Tam w tamtej skrzynce były takie szare bloki, może je trzeba porozkładać tutaj.
No to weź, to porozkładaj je. To dawajcie.
No to dobra, ja tu mam tych parę bloków, no to je
Nie możemy wejść do środka, bo
Okej.
porozkładam, czekaj.
kolory znikną.
O
Uważajcie.
5 sztuk, czy one
nie.
Dobra,
wystarczą?
No daj, teraz tutaj idziemy.
dobra.
Jedna, druga, trzecia.
Dobra, dobrze, dobrze, sobie kładziemy, skaczemy. Uuu!
Ej, wystarczyło, dobra, idealnie.
Dobra, jest, no, uważajcie, uważajcie, ostrożnie. Dobrze, wysoko skacz.
Dobra, jesteśmy.
W razie co mam
Nie!
Patty, uważaj!
jeszcze dwa bloki, nie?
Patty, co ty robisz?
Bo tam...
Skacz dobrze. Musisz rozpędu. Jest, daliśmy radę, jesteśmy wszyscy i teraz mamy 8, 6, jakieś tabliczki są tutaj.
Udało się.
Co to te tabliczki znaczą?
4 razy 2 to jest 8. Nie, co to jest w ogóle? Ej, to jest jakieś dziwne.
4x plus 2?
Jest jakieś dziwne obliczenia matematyczne,
Uuu, to jest
Ej, co to za jakieś obliczenie?
co to jest?
Ja z
ciężkie.
Ej, o co chodzi w matematyce 4x plus 2?
matematyki nigdy nie byłem dobry.
Patrycja dobra jest.
To chyba tutaj będzie.
Patty, chodź tu. Patty, powiedz nam, co to jest?
No co? No to jest niewiadoma, ale co z tym zrobić?
4x plus 2. A jak obliczyć się wiadomą? <laughs> Jak
To trzeba
Trzeba przenieść na drugą
obliczyć to?
próbować, chodźcie,
stronę.
Ej, widzowie, czekajcie, moi widzowie znają matematykę.
pierwsza próba, dawaj ta.
Napiszcie w komentarzu poprawną odpowiedź temu przypnę serduszko. Kto to obliczy? Czy to jest...
Ej, które drzwi otwieramy?
Ej, to jest 6, 8, czy to ile jest? Napiszcie, czy to może więcej? Napiszcie w komentarzu, kto da dobrą odpowiedź. Dobra, a teraz co mamy? Szóstkę? Co to wybramy?
Idziemy tu na środek?
Ósemkę? Szóstkę? A 6, dobra, to może będzie do 6.
No.
Nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A ósemce co to było? Nie wiem, co to. No, idziemy tutaj szóstką, dobra, idziemy szóstką po prostu. Ostrożnie, uważajcie.
Dobra, to chodź szóstką, dawaj.
Uważajcie.
Dobra.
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 Okej, chyba była dobra odpowiedź, nawet nie wiemy, czy na pewno.
Ej, bo tu potwory są.
O nie, jakie czarne postacie tu są.
O nie!
A masz,
Uważajcie.
Wow!
a masz, a masz.
A masz tylko... A masz łeb, a masz ty czarną postacią.
Dawajcie je.
Te postacie nam chcą odzyskać.
Tylko ej, z tymi mieczykami to uważajcie, nie? Żeby kogoś nie ma.
Chcą nam kolory po prostu zabrać.
Tu kolejny jest, kolejny to jest. Dawaj go, bijemy go.
Kolejny, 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 dawaj go, bij go. O nie, co jest? On stoi w miejscu?
Ej, co jest?
Ej, co jest z nim nie tak, ty?
I on się dziwnie patrzy.
Jakiś pancerz ma? O, padł nagle, lol, to było dziwne.
O! O!
Ale dziwne.
Okej, no idziemy dalej, chodźcie.
Dobra, teraz mamy przejść. Kolejna otchłań, uważajcie na to, nic tutaj nie ma. Czarne kolory sam są.
Ej, tylko żeby tam nie wpaść.
O nie!
Dawaj, patrzcie, na drabince idźcie.
Są drabinki.
Shiftujcie czy coś, no nie wiem, powoli, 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 powoli. Dobra, idę teraz tu.
Ej, bo tu potwory się rzucało, rzucił się na mnie.
O, co jest? Uważaj, ej, ten potwór się na ciebie rzucił. Uczekaj, Patty, uważaj, no.
Ej, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść.
Patty, no biegnij, no biegnij, no kurde.
A! No nie mogę
Nie mogę się przesunąć, co wy
Pomocy!
przeskoczyć, nie!
robicie? Kurde, blade.
Ratunku, ratunku!
Alex sam.
Zawiesiłam się tam!
Dobra, uważajcie, no, atakujemy, zostaw moją dziewczynę, ty, pół, potworze, masz na łeb, a
Dobra, pokonamy ich!
Ale ja nie jestem twoją dziewczyną.
masz. Dobra, jest.
<laughs> Ja nie jestem.
A nie mówiłem do ciebie, <laughs> nie jesteś dziewczyną moją, Patty jest.
A.
Liwia, złaź stamtąd, uważaj.
Okej.
Staram się, staram się.
Musisz... O, właśnie.
No, da radę.
Dobrze!
Dobra.
Dobra.
Ojej.
O, co tu się dzieje?
Ej, to są jakie
To było
Jakieś lasery.
lasery.
O, jedyny kolor czerwony, lol.
ciężkie. Oj.
To ma kolor, ale uważajcie, żeby nie paść.
Czerwony to fajny kolor.
Ale uważajcie, jest jakiś kolor czerwony i to są
Dobra, lecę.
Dobra.
lasery. Jako jedyny kolor, który tutaj w ogóle jest. A może wejdźmy, ale nie. Może Liwia niech wejdzie, zobaczymy, czy da radę. Liwia, wejdź, może odzyskasz kolor.
Okej, to właśnie.
Au!
<laughs> Nie, nie odzyska.
Nie odzyskała.
To odzyskała kolor.
Ojej.
No.
Dobra, to jednak nie wchodźcie w ten laser, to nie daje kolorów. To bije mocno, uważajcie, bo to bardzo mocno bije.
No.
Musimy sobie zjeść chlebek, żeby sobie... O, tutaj przejść, dobra. Kolejne lasery. O, przeskakujemy, robię parkura!
O!
O, wow, wow, wow.
Ale parkury.
Uuu, jest, przyszedłem, dobra, super, dałem radę. Trzeba było po prostu to przeskoczyć.
Ej, tu kolejne szare rzeczy, jakieś pułapki są.
Kolejne szare rzeczy, mnóstwo tych szarych rzeczy jest, wszędzie są szare rzeczy, my je przeskakujemy.
O, o.
Teraz to będzie...
Ej, stójcie, stójcie!
O nie,
Wow!
O, stop, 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 to jest szara rzecz, ale pod
to będzie najcięższe!
O
spodem
Musimy, a tam na
nie!
jest TNT.
końcu jest jakiś wilk bardzo straszny. O, czy to tutaj jest jakieś...
Ej, patrzcie, to nie działa, to chleb i spada.
Lol, ej, co tu trzeba przebiec? Czekaj, to zobaczę. O nie!
No to żeś zobaczył.
<laughs> Ej, bo ratujcie mnie, przyjaciele! Kurde, co się stało? Gdzie jestem? Ej, weźcie ja nic nie widzę!
No, tu jesteś koło mnie. Dałem ci rękę.
Światło! Nic nie widzę.
Światło?
O, jestem, dobra.
Włączyłem.
Ej, czekaj, to trzeba wskoczyć i co to wtedy się dzieje? Spada to na dół!
No i zapada się!
To spada na
Nie niszcz
Ej, no weź, bo to
dół!
tego!
Uważajcie!
psujesz, nie przejdziemy!
Alek, wróć! Uważaj, to spada na dół!
Wracam.
To spada na dół!
O nie.
Czyli po prostu, jak wejdziemy na to, to leci na dół i wybucha, czyli my musimy to przebiegnąć razem. Ej, biegniemy razem, bo to spada, to czyli ja lepiej osobno
No ale chlebek nie działa, czemu?
To dawajcie grupą razem,
bym nie biegnął. Razem!
Dobra.
No to, ej, kto po lewej stronie?
tak.
Tu będzie Sebek, tu będzie Sebek. Dobra.
Dobra.
To ja po prawej.
Liwia będzie po prawej, tu będzie Patty.
To ja tu.
Patty tu będzie. Albo dobra, tutaj może łatwiej będzie.
Dobra.
Patty tu.
Dobra.
Tu ja, dobra. Każdy biegnie prosto, uważajcie pod swoje nogi. Musicie biegnąć i mocno skakać.
Dobra.
Okej.
3, 2, 1, biegnijcie!
Zaczynamy.
Lecimy!
Dawaj!
Uuuu!
Ła!
Wszystko spada! Wszystko
Dawajcie,
O nie, tu jakiś
spada!
dawajcie!
pies jest.
Uwaga, koniec! Wow!
Uważajcie, to jest jakiś pies, ostrożnie, dawajcie, nawalamy
To wielkie jeszcze jest.
Nie, jak ono...
go, na masz ty psie!
O nie, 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 nie.
Nawalamy go, uważajcie, to jakiś wilkołak czarny, o, to są kolejne postacie!
Ale on wielki jest.
Dawajcie
Co
Ale on mnie
go!
się tu dzieje?
O nie, jeszcze te duszki wyszły.
gryzie! Ała, weźcie go!
Ej no, bo to jest za dużo ich.
Co się tu dzieje, proszę państwa? A, rzuca się na mnie jak wielki wilczur gryzie!
Walić go stąd!
A wow, mnie ugryzł w tyłek, mi ugryzł, zostaw mój tyłek!
Dawaj go!
A masz, a masz.
<laughs> A masz ty psie.
Ej, nie gryź nas!
A! Nie! Ja prawie mnie zwalił, widzieliście ten refleks prawdziwego chudego byka?
Ała!
A nie jakiegoś spaślaka, ty!
Ej, ja go rzucę, ja go rzucę!
Walić go, walić go!
Patrz, biega!
Poleciał! Juhu!
Jest, udało się.
Dobrze!
Ej, a widzieliście to? Przewincie se.
Porobiony.
Ej, on mnie zepchnął, ja się odbiłem i wróciłem z powrotem. Widzieliście? Ej, jaka szybkość, jak ja to zareagowałem. Nie wiem, czy wy to widzieliście,
Ale ty dobry jest, tak,
No, brawo, SmileSlow.
ale
No
kolejny!
uważajcie!
wow.
Ej, dobra, kolejny jakiś.
One przechodzą,
O nie, kto to ich wypuścił?
Ale widzowie to zobaczyli, widzowie se powtórzcie, zobaczcie, to było w ogóle szok.
atakujcie je.
Nawalamy go teraz, dobra. Idziemy dalej, teraz co musimy jakoś przejść tutaj. Jak to przeskoczyć?
Tu jeszcze jeden jest.
Tędy!
Trzeba rozwalić.
A nie, nie da się tak.
Trzeba to chyba rozwalić, czy jak to rozwalić? A, dobra, rozwaliłem.
Tutaj trzeba przejść, patrz.
Dobra, mogłem przejść. Idziemy teraz, mamy jakieś drzwi po prawej stronie, więc przechodzimy.
Jak tu przejść? Aha,
No
O nie, kolejne lasery, dobra,
tu.
O, nawet nie
nie, kolejne lasery!
nie wchodźcie w lasery.
widziałam drzwi.
Nie wchodźcie w lasery, bo one mocno biją. Trzeba je po prostu przeskoczyć. Dobrze, że my mamy cały czas kolory, nie?
O nie!
W ogóle.
No, bo jakbyśmy stracili, to byłoby słabo.
Ops.
No dawaj, Liwia, skacz dobrze. Okej, teraz tutaj idziemy, hops, teraz tu musimy przeskoczyć, teraz tu, dobrze, teraz tu jest.
Oj, hop.
O nie! Coś bije, tu jest coś białego, fuj, uważajcie.
Co, nie wpadnij w to.
Ostrożnie.
Ej, nie wpychaj mnie!
Alek!
Uważajcie, nie, Alek!
Ej, no, ostrożnie!
Kurde, co wy robicie, masakra, no. Nie mamy nieskończoność życia, jak raz padniecie, to
Bo Alek się pcha.
Bo mnie wepchał.
wtedy możemy tu nie wrócić. To jest bardzo niebezpieczne.
Daj mi chleb, Sebek!
To jest bardzo
Trzymaj.
Podziel się
Ja
niebezpieczne, co robicie.
posiłkiem.
ci mogę dać rybę, jak chcesz.
Jest! No, dałem radę, przyszedłem, dawajcie, powoli, przyjaciele, powoli.
Dobra, mam już.
Dawajcie, idziemy, idziemy.
Dobra, ja dałem radę jako pierwszy, jestem najlepszy. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Dawaj, co teraz?
Teraz musimy tu, teraz tu.
Ojej!
SmileSlow Team zawsze da radę.
Uważajcie na kolce.
Ej, ej, robimy takie nowe powiedzenie. SmileSlow Team zawsze da radę. <laughs> To takie powiedzenie będzie.
Super!
O nie!
SmileSlow Team zawsze da radę.
SmileSlow tym górą.
<laughs>
Tak, SmileSlow Team zawsze da radę.
I co tam było szło dalej? Smile zawsze da radę i nie podda się, czy coś takiego? I nie podda
To
I...
się.
Zapalcie światło!
tak być może.
SmileSlow, o i tak być może. SmileSlow zawsze da radę i nie podda się.
A masz, a
<laughs> Dobra, idziemy dalej.
Wow.
masz.
Idziemy, nawalamy. A masz pu, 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 pu.
Światło dajcie, no! Ile razy mam mówić?
Pu, pu,
Ej, za dużo
A masz.
pu, pu.
ich jest,
Pu, a
A masz.
no.
masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Masz.
Ej, jak ty, Sebek, tam wlazłeś?
Dobra, ej, widzimy jakieś w ogóle drabinki tam dalej.
No, przeskoczyłem to.
Dajcie mi światło, no trzeci raz proszę!
Światło.
No, już masz światło.
Bo nie mogę iść!
Dobra, teraz tu, a macie, teraz tu nawalamy, dobra.
Światełko. Opa.
Okej, mamy teraz elegancko, tam są lasery, ja przez to nie przechodzę, nie ma takiej opcji, nie?
Ej, chodźcie, tu
Ojej!
Ale mamy iść do
A
drabinka jest.
góry, czy tam
ja jestem dobry w
Ale tam nic nie ma,
dalej?
tym.
A co tam z tyłu jest?
tam nic nie ma chyba. Kto to przejdzie? Ja nie wiem, kto to przejdzie, to jest niemożliwe, żeby to przejść.
Ops.
A nie, ja tam nie idę, ty. Ale tam nic nie ma chyba, nie? Tam nie widzę nic.
Czekaj, ja!
O, to nie da rady, to jest
O, o.
O nie, Sebek!
niemożliwe, żeby przejść. To jest zbyt mocne w ogóle, tyle laserów tutaj jest, żeby to przejść. No nie wiem, kto to by mógł przejść. Liwia, ty próbujesz? Ale nie.
A macie jakieś bloki?
No nie, nie da rady właśnie. Chyba że bloki podbudować i blokiem iść. Ale tam nic nie ma, tam coś jest? Ała! Kurde, widzicie, to nie da rady, nie da rady, nie da rady.
No naprawdę to jest mega
Ej, ja mam dwa serca, czekaj.
Ej, gdzie ja jestem?
ciężkie pewnie.
Ja nie widzę, gdzie jestem. Gdzie jesteście, przyjaciele? Halo? Słyszycie?
No,
No jest tak!
Poważnie!
słyszymy cię.
Ej, co jest grane?
Podajemy ci rękę!
Gdzie jestem? O, dobra, jestem, pojawiłem się.
O.
Okej, musimy uważać, nie damy rady tam przejść. Alek jakoś dał radę.
Czekaj, ja
Alek?
Ale tam chyba nic nie ma.
próbuję.
Ale nie wiadomo, czy tam coś właśnie jest, no. To jest...
Czekaj, czekaj, czekaj.
A wejdźmy na górę, wejdźmy, tam jest drabinka.
Alek się poświęca.
Aha, to ja mam wracać.
No dawaj, no Aleka, widzisz, coś tam jest, czy nie? Bo tam nic nie ma.
No czekaj, już powoli wchodzę.
Znalazłeś coś?
A, jedno serce mam.
Alek tam wchodzi jakoś ninja, ty przechodzi przez to jako ninja.
Trzymaj, dam ci chleb.
Dobra, ale dasz... Pff, i padł XD. Nie wierzę.
Ale byłem blisko.
Ojej.
Dobra, okej, wychodzimy, przyjaciele. Ej, a wiecie co? Wiecie co ja mam, a wy czego nie macie?
No, co masz?
Co masz?
Co masz?
A wy tego nie macie, a ja to mam.
Nie wiem.
Co?
No ale co takiego?
Ja mam, a wy tego nie macie. Zdjęcie z autografem ze Sebkiem! <laughs>
O, właśnie, ja też mam.
O, ja
Ja muszę zamówić coś.
Haha.
Ja to mam, a wy nie macie.
Ja też mam.
Właśnie z mojego sklepu jest zdjęcie i Sebek też ma. I tam jest jego twarz odkryta normalnie. I jest jego autograf Sebek i tu jestem ja. Możecie wpaść, zobaczyć.
Dokładnie tak z prawdziwego życia.
I wiesz, czego wy nie macie, a ja mam? Skarpetki moje eleganckie. Patrzcie, z logiem fajny smileslow Team. Grafika jest z dwóch stron.
Wow.
No, mam dużo rzeczy i smileslow Team. Mam fajne, nawet blusy są takie fajne niebieskie. Więc no, zapraszam. A my wchodzimy do góry, zobaczmy. I u góry czy coś będzie? Wchodzimy. Dawajcie do góry, wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy.
Do góry, dawajcie.
Dobra.
Na maksa!
O, coś tutaj jest, nic nie widzę. Co to jest? Jakiś blok tutaj się pojawił.
Lecimy.
Rozwalcie go, rozwalcie ten blok, nic tutaj nie widać. Nie mogę tego przejść.
Odsuńcie się, bo za dużo was.
Ja nic nie widzę.
Odsuńcie się, niżej zejdźcie, jak niech ktoś rozwali ten blok już.
Aj.
Ktoś rozwalił, czy nie?
No, tylko czekaj, bo tutaj trzeba, o.
Dobra, jest. Okej.
O.
<gasps> Co jest? Tutaj też kolor. Ej, to pochłania wioskę, żeby wioska znikła kolory.
Ej, kolory znikają.
O nie, masakra, co teraz my zrobimy? Kto to był?
O nie, muszę coś wymyśleć.
Co teraz?
O nie, słuchajcie, patrzcie, nawet trawa robi się szaro. Te wszystkie kolory znikają. Ej, co my zrobimy w takiej
Ej, to niedobrze, nie
Jak my sobie
sytuacji?
chcemy tego.
poradzimy?
Wiecie co, ja panikuję, ja nie wiem, co mam robić, ja wkopię się pod ziemię.
Nie, nie wkopuj się.
O nie. Dobra, kolory znikają, widzowie, jesteśmy w niebezpieczeństwie.
Myślałam, że jak to przyjdziemy, to odzyskam
Idę z tobą.
Oni zniknęli, XD, w ziemi się kryją.
kolory.
<laughs> Co wy robicie, przyjaciele?
My się chowamy.
Ej, co wy robicie?
Jesteśmy
Ej,
My się
bezpieczni, Alek.
no weź, jesteście
chowamy.
Kolory nam nie znikną.
chłopakami, a tu Liwia jest.
Oni się kryją w ziemi.
Nas tu nie ma.
<laughs> Nie, co my teraz zrobimy, widzowie?
Chłopaki, pomóżcie mi, a nie się chowacie.
Napiszcie w komentarzu, kto to był. Kto to był ten na początku filmiku, może wy go rozpoznacie. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.